Taka babeczka i jakiś gościu.
Mam na imię Julita Łaszewska. Jestem z Solca Kujawskiego. Śpiewałam Urszulę na sen.
Zapomniałam.
Zdenerwowana byłam, bo pani powiedziała, że mam mało napisane o sobie na kartce.
Ała, tu ma wywiad z kimś, z jakąś panią.
I ogólnie powiedziała, że to jest duży minus, że byłam z kartką.
<laughs> Ała.
Mhm. I co ci jury powiedzieli?
Nie, do kamery. A wiesz, jak mnie głowa boli? Normalnie.
Powiedziała, że odezwie się do świąt.
Mhm.
Tak jak wszystkim zresztą, i powiedziała, że...
Możliwe, możliwe.
Bo ogólnie przerwała mi, jak śpiewałam, i powiedziała, że każdemu przerywa, kiedy śpiewają.
Ujęła trochę kamera, nie?
A jakie masz przeczucia?
Chyba że nie, bo jak mnie zobaczyła, to na
Dobra, dobra, niedługo będziemy w domu.
pierwsze spojrzenie już była dla mnie niemiła.
Mhm. Przyjechałaś z mamą na casting?
Nie, z teściową.
Aha.
No się przedstaw, Anka.
No jest, ja jestem Ania, ona Ada i mamy zespół A.14.
Ada. Kurwa, bez tej kropki, człowieku.
Ej, cicho bądź. I będziemy śpiewać muzykę.
Farnej.
Mhm.
O.
A dlaczego tu przyszłyście? Żeby się sprawdzić, czy
Chcemy pokazać swój talent, że umiemy śpiewać, że jesteśmy, no, może nie doskonale, tylko że umiemy, dobre jesteśmy w tym.
No wszyscy na...
I nam się nudziło.
macie jakieś obawy?
No ja mam trochę, bo nie do końca tam umiem, ale mam nadzieję, że pomoże.
I tam to wszystko obojętnie. Przejdę, nie przejdę.
Mhm. Jesteście z Bydgoszczy?
Tak.
Z pardonu. No ja z nowego na do starego. <laughs> Może tak.
Pewnie jeszcze się uczycie, tak?
Tak, w gimnazjum numer 5.
Druga.
No powodzenia.
Dominika, mieszkam teraz w Bydgoszczy, bo tutaj studiuję, pochodzę z Janowca. Śpiewać jeszcze nie wiem, co będę, prawdopodobnie cykady na Cykladach, a jak wygram, to prawdopodobnie wszystko się zmieni w moim życiu i wyniosę się stąd do Warszawy.